Nieprzepisowo synek.
Jak nieprzepisowo? Sam jesteś nieprzepisowy.
Nie, nie, nie. To jest przesada.
Zacznijmy od tego, że nie było żadnych przepisów.
Były przepisy. Nie znasz się. Nie ma, synek, wyjazdu. Nie ma.
Ty siebie opóźniasz, nie mnie.
Nie, nie, nie.
No tak.
A zakład, że będę i tak szybciej?
Nie będziesz szybciej ode mnie.
Będę. Zakład?
Nie. Nie będziesz.
Tak, tak, tak. Jest, jest, jest.
No to o ile Robuxów chcesz się założyć?
Nie, o zero.
No to dobra. No to zakład.
Okej. Już pędzę za tobą.
Ale jedziesz normalną trasą, nie?
No jadę normalną trasą.
W sensie posionym czy normalną?
No normalną trasą jadę, no a jaką mam jechać?
No posionym.
Nie. Żadne siane.
Ty jesteś przede mną?
Nie. To jakiś babon musi jechać. Albo bot.
Tak, to babon.
Bardzo możliwe. Ja jadę za tobą. Jestem daleko.
Ale w tym problem, że ten ziomek jedzie przepisowo. Będę go musiał wyprzedzić chyba.
No to...
Nie, to ty jedziesz przede mną.
Nie, to nie ja jadę.
Jaki masz kolor tej?
Ja mam, synek, brązowy kolor.
A to nie ty.
Oho.
Dobra, kolejne 300 złotych.
Oho.
To jesteś ty, jak nic.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Na 100% jesteś ty.
Nie masz jak udowodnić. Ja jadę brązową ciężarówką.
To jesteś na 100% ty. Tak, to jesteś ty, widzę cię.
Nie widzisz mnie, baranie.
Widziałem.
Synek, co ty mnie gonisz? Nie goń mnie. Spadaj. No ja se pojadę przez tory może.
Ja, tory stoją, nie? Nie stoją, nie.
Ojejku. Ale mnie chłopie tu driftem wziął teraz.
Nie! Misnąłem ten. Wygrałbym, gdybym nie misnął tego.
Nie chłopie, bo ja już tu dojechałem w momencie, jak ty to misnąłeś. Tylko że zdriftowało mnie.
Nie.
Tak. Zobaczymy na odcinku.
Nie, ale ty oszukałeś, bo pojechałeś skrótem.
Synek, ty też pojechałeś skrótem.
Nie, nie pojechałem skrótem.
Tak, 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 ja chłopie cię widziałem.
Ja pojechałem normalnie.
Nie, nie, nie. Ja to mam nagrane, jak pojechałeś skrótem, babonie.
No tak. Nie pojechałem skrótem.
Pojechałeś.
Nie pojechałem skrótem.
Nie, nie, nie.
Nie pojechałem.
Zobaczysz za 4 dni.
Nie, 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 nie.
No to ja ci zablokuję drogę teraz.
<laughs> Oho.
Oho, jak chcesz teraz wyjechać?
Na luzie.
No ja nie wiem, czy tak na luzie, no.
Coś ci nie idzie to wyjeżdżanie. Nie, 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 synek, gdzie ty uciekasz? Ale nie wolno uciekać może.
No synek!
No synek, no ja muszę konkurencję powstrzymać. No ja może idę awka teraz.
A, mi zaliczyło. I co teraz?
Aha, no to skan. No to się resetuj. Dawaj może samochody do Darłowa doweźmiemy.
Co?
Samochody do Darłowa może dawaj.
Czekaj, bo ja teraz muszę zrobić bincy.
Aha. No to ja sobie wezmę jeszcze raz do Sęczkowa może. Albo wezmę, wiesz co wezmę? Mleko do Malechowa. O czym oni chłopie piszą na czacie? W jakimś latającym samochodzie. Myślę, że powinieneś dać mnie ten. Oho. Ty chłopie, tu jakiś tir mi chłopie wyjeżdża, nie? Spadaj. Chłopie, ta ciężarówka jakoś mi się wolniej teraz rozpędza. Chłop ciągle na mnie trąbi z tyłu. Nie wiem, jakiś specjalny jest chyba. Stoi w miejscu i na mnie trąbi. A ja sobie normalnie jechę. Fotoradar 100 metrów. Oho, autobus jedzie przede mną. Nie wiem, ja go muszę dogonić. A nie, bo ma to najlepszy, to on będzie szybszy ode mnie. Chyba. Oho, oho, tu. Nie, no nie wytrzymam. Chłopie, jest mały problem. Tir mi utknął. W moim ładunku.
Czemu ja mogę zmienić? O, mam, dobra. No to ja się resetuję, chłopie, nie? Ale skam. Gdzie ty jesteś?
Ja robię bindy teraz dla grupy.
Aha.
Special.
To może wezmę te toysy do Smart Zero. Spróbuję dowieść jakoś normalnie. Dobra, i tu chyba muszę iść wjechać. A dobra, to jednak jest łatwo dostarczyć do Smart Zero chyba. No nie wiem, gdzie to jest teraz. W ogóle jeszcze ten team śmieciarzy chłopie coś zdedał trochę.
No bo teraz wszyscy już wiesz.
No to. Albo to są osoby po prostu, których nie stać na śmieciarkę. Oj, mam. Oj. Ojej. Wjechałem w lampę. Dobra, teraz resecik. I wezmę sobie jeszcze raz inne cargo. Tylko nie wiem jakie. Spróbuję jeszcze raz to mleko do Malechowa dostarczyć.
Mleko.
Tak. Bo chłopie wcześniej jakiś autobus mi chłopie przeszkodził. On jechał jak pijany. I w niego wjechałem, nie? Od tyłu, chłopie. On zaczął nagle hamować. Jak jakiś baran.
Oho, skam.
I mi ładunek, chłopie, zbugowało w ciężarówce. Znaczy w sumie to ciężarówkę prędzej w ładunku mi zbugowało. I mogłem tylko do tyłu jechać.
Więc ja teraz pojadę. Jeżeli mi nikt nie przeszkodzi. Oj. W ogóle mi zrobili, że te lepsze ciężarówki szybciej zmieniają biegi teraz. Przynajmniej tak w update logu było. Mam nadzieję, że w Karwicach nie będzie policji tam, bo mandat dostanę. O dobra, nie ma policji jednak. Oj. Synek, jakiś maluch we mnie wjechał.
Oho.
Utknąłem w rowie. A jednak nie. O, tyle koni to nie było. Tir, że jakoś wyjechałem. Ale ten chłop dosłownie jechał swoim pasem. Zauważył mnie, to nagle zmienił pas. Debil jakiś, no.
No scam no.
A chłop miał dwa pasy, nie? A musiał wjechać na trzeci. No to jest chyba tu i wystarczy, nie? Dobra, to jest tu. Dobra, dostarczy. Do Malechowa to już. Więc.